Siemka dziewczyny, dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców ostatnich miesięcy, a będą tacy nietypowi ulubieńcy, ponieważ pojawią się tutaj też nowości, ale muszę Wam o nich powiedzieć, ponieważ są naprawdę genialne i samo stosowanie ich przez ostatnie kilka dni niektórych, a niektórych przez kilka tygodni naprawdę sprawiło mi taką wielką przyjemność, że po prostu muszę Wam o nich dać znać już teraz. I zacznijmy tutaj od pielęgnacji włosów, ponieważ mam tylko dwa produkty, które jak najbardziej zwróciły moją uwagę w tych ostatnich trzech miesiącach, ale to jest produkt, który stosuję może z tydzień, także naprawdę to jest świeże oczyszczenia, czyli będzie to szampon z Herbal Essences, ale ta seria Bio Renew, jeżeli dobrze wymawiam. I mam tutaj białą truskawkę i słodką miętę. Ten szampon tak obłędnie pachnie, że samo jakby stosowanie go już jest dla mnie mega relaksujące i po prostu myśli się wyłączają i skupiam się tylko na tym przepięknym zapachu. Naprawdę sztos pod tym kątem. Dodatkowo fajnie te włosy oczyszcza, nie przetłuszczają się za szybko, są takie fajne, sypkie, ale faktycznie są takie dosyć jakby tępe u nasady. Jeżeli nie nałożyłabym odżywki na całe włosy, myślę, że na całe włosy byłyby takie tępe, no bo to jest szampon typowo oczyszczający. Ale pod tym kątem naprawdę radzi sobie świetnie. Jak możecie zobaczyć, zużycie jest dosyć niewielkie, bo używałam tego dopiero kilka razy, ale z szamponami mam tak, że po kilku użyciach już jestem w stanie stwierdzić, czy mi się on podoba i czy go lubię i chciałabym kolejne opakowanie, czy jednak mm, nie do końca. Także ten mogę Wam naprawdę z czystym sumieniem polecić. I teraz przejdziemy do maski do włosów. Maska, która jest moim odkryciem miesiąca, myślę, że odkryciem roku. Jeżeli trafi mi się coś lepszego do włosów, to będę po prostu w szoku. Mam tutaj maskę z, z Anwen, którą poleciła mi moja koleżanka Paulina. Pozdrawiam Cię. I jest to maska do włosów wysokoporowatych, kiełki pszenicy i kakao. Jakby w rozmowie właśnie z Pauliną doszliśmy do wniosku, że ona ma jeszcze fajniejszy efekt na tych włosach, że te włosy są jeszcze bardziej miękkie, leiste, chociaż i tak jak na moje włosy to ten poziom miękkości jest jak dla mnie satysfakcjonujący, jak może być jeszcze lepiej, to kupię tą maskę do włosów niskoporowatych. Więc jeżeli macie włosy, które bardzo łatwo się układają, czy w przypadku, gdy zrobicie sobie włosy na przykład lokówką rano i wracacie do domu i one wszystkie nadal są poskręcane, to macie włosy właśnie wysokoporowate. Ja natomiast niestety nie posiadam takich włosów. U mnie jedyne, co się trzyma cały dzień, to są włosy wyprostowane. Jakakolwiek inna opcja niestety się rozprostowuje. Ale wracając właśnie do maski. Przepięknie pachnie. Dziewczyny, to jest przepiękny zapach kakao. Ja tutaj nie czuję tych jakby kiełków pszenicy, ale nie wiem, jak pachną kiełki pszenicy, więc mm, to jest naprawdę przepiękny ten zapach. I co jest najlepsze, on się naprawdę bardzo długo utrzymuje na włosach, czyli ja jeszcze jak idę spać, to go czuję na włosach. Nie każdą właśnie odżywkę albo maskę czułam aż tak długo zapach, że tu jest naprawdę intensywny, ale jest przepiękny. Jeżeli lubicie kakao, takie bardziej słodkie zapachy, ale nie duszące, Zakochacie się w tym. I dodatkowo maska bardzo mocno regeneruje włosy, odżywia je. Włosy są wygładzone, bardzo miękkie, ym, leiste, w ogóle jakby nie plączą się, bo moje włosy z reguły się plączą, bo są dosyć mocno zniszczone i po tej masce są jak nowonarodzone. Także dajcie mi znać, czy testowałyście właśnie w ogóle tą markę do włosów i czy testowałyście um, Anwen. I to jest chyba z kokosem i z czymś tam jeszcze i właśnie to jest do włosów niskoporowatych, czyli coś, co powinno się bardziej sprawdzić jakby w moim przypadku, także to będzie maska numer dwa, którą przetestuję. Teraz przejdziemy do pielęgnacji i coś, co już mi się powoli kończy, jest to Nacomi krem pod okolice oka z olejkiem z arganowym, ale też mamy tam witaminę E i jeszcze kilka fajnych innych składników, ale za chwilę nie mogę sobie przypomnieć jakich. Natomiast to, co lubię w tym kremie, to, że jest wydajny, po drugie jest tani, także nie za, jest to, że tak powiem, na każdą kieszeń, bo to jest koszt około dwudziestu do trzydziestu złotych i dodatkowo jest to produkt naturalny, czyli nie mamy tutaj zbędnych, że tak powiem, parabenów, pegów, S L S-ów i tych innych dziwnych rzeczy. Także jeżeli stawiacie na bardzo takie naturalne produkty, to jak najbardziej Nacomi mogłabym Wam polecić. I właśnie jak przeglądałam kilka stron w poszukiwaniu jakichś fajnych propozycji na właśnie kremy pod okolice oka, to on się <laughs> pojawił w kilku jakby stronach, także coś musi być w tym kremie, także jak nie testowałyście, to też mogę Wam polecić. Jeżeli chodzi o ten krem, to mamy przede wszystkim fajne działanie nawilżające, nie mamy tutaj żadnego efektu napięcia, liftingu, ani wypełnienia, że tak powiem, linii. Także to jest taki fajny krem nawilżający, on teoretycznie według producenta ma działanie przeciwstarzeniowe, ale ja na mojej takiej mikro linie jakby one nadal są, nie zniknęły, więc to chyba jest na głębsze linie. Jeżeli macie jakiś fajny krem do polecenia pod okolice oka, piszcie poniżej, bo szukam i nie mogę się na nic zdecydować. I teraz przejdziemy do marki, która jak weszła do Sephory, to po prostu myślałam, że wydobędę z siebie dziki okrzyk. Myślę, że wiecie, o którą już chodzi, jest to marka Laneige. Ja tutaj mam dwie miniaturki. I tak, mam tutaj dwa produkty, dwie maski, dwie zupełnie inne maski. Różowa jest maską do ust, którą po prostu uwielbiam. Nie wyobrażam sobie już teraz jakby pielęgnacji ust i mojego rytuału takiego przed położeniem się spać bez tej maski. I to, co jest najfajniejsze, to jej naprawdę działanie. Ona tworzy nam taką fajną, otulającą barierę na ustach, która w moim przypadku utrzymuje się przez całą noc. Przez co usta po prostu rano mam takie fajne, wypełnione, pulchne, mega odżywione, nawilżone. Jeżeli gdzieś tam, na przykład wczoraj sobie przegryzłam usta i to tak dosyć konkretnie, i po nałożeniu właśnie tej maski na noc usta były mega zregenerowane i już mnie te usta nie pieką, tak jak wczoraj zmagałam się z tym cały dzień.
Przepięknie pachnie, ma taką masełkowatą, otulającą, mega przyjemną konsystencję, tylko jest mega wydajna. Ja tą miniaturkę gnębię, myślę, że z cztery razy w tygodniu. I usta są naprawdę sztos. Próbowałam już tego, wiecie, masełka z Nivei na noc kłaść, nie ma takiego efektu. Lanolips też nie ma takiego efektu. Różne balsamy miałam, Sephora, Nivea, co tam jeszcze było? No jakieś jeszcze miałam inne balsamy i one nie mają takiego działania, także tego się nie da porównać z niczym, co jest jakby dostępne na rynku. I jeżeli jeszcze się zastanawiacie, czy warto kupić tą maskę, naprawdę warto, duża ma dwadzieścia gram, także to jest naprawdę sporo. dwadzieścia gram? dwadzieścia gram albo dwanaście, nie jestem pewna, znaczy nie dałabym sobie obciąć ręki. Ale wydaje mi się, że dwadzieścia jest gram. Także naprawdę to jest potężny słoik jak na taką małą partię, jak, jaką są usta. Dodatkowo też mamy tutaj pełno kompleksów i to, co jest najfajniejsze, to zapach właśnie pochodzi z jednego z tych kompleksów. Czyli mamy tutaj właśnie borówki, jagody goi. Tak jak Wam kiedyś mówiłam właśnie, jak kupiłam właśnie ten zestaw i go testowałam na Insta, to jest coś. Także polecam. Kolejną właśnie rzeczą z tego duetu jest właśnie też od marki Laneige Water Sleeping Mask. Jest to maska, która ma bardzo żelową konsystencję, bardzo lekką konsystencję. Wchłania się dosyć szybko, także możemy mieć jakby uczucie, że w ogóle jej nie mamy na twarzy, bo skóra po prostu aż ją zasysa. Także drobne linie, które właśnie wynikają z przesuszenia, są fajnie wypełnione, skóra jest fajnie nawilżona, taka wiecie, pełna jakby energii. Naprawdę. Właśnie cały czas się zastanawiam, czy kupię sobie tą pełnowymiarową wersję tej maski, bo masek na noc mam chyba jeszcze z pięć albo sześć, więc chyba powinnam się <laughs> ograniczyć z tym zakupem. Ale dajcie mi znać właśnie, czy miałyście produkty z tej marki i co o nich sądzicie. I tutaj kolejnym produktem, który już mam jeszcze w kartoniku zapakowany, jest to maska taka błotna, właśnie na bazie błota y, żółtego, o ile się nie mylę. Mam nadzieję, że się nie mylę. Dodatkowo jeszcze w środku też macie taką ala gąbeczkę właśnie, która służy do zmycia tej maseczki, także to jest naprawdę super. I jaka skóra była po tej masce, dziewczyny, to ja byłam w szoku. Gdzie ja kocham makijaż, lubię się bawić makijażem, uważam, że makijaż to jest naprawdę fajna sprawa, to nie miałam ochoty w tym dniu nakładać makijażu. Naprawdę nie miałam ochoty, ta skóra tak fajnie wyglądała. Te pory były ściągnięte, skóra była oczyszczona, taka pełna takiego blasku, ale wiecie, ona nie była, broń Boże, tłusta, ani wiecie, jakaś taka lepka, tylko po prostu jakby promieniała od środka.
Sztos, po prostu sztos. Dodatkowo ona też ma kompleksy nawilżające, także ona nie wysuszy skóry, nie ma takiej opcji. Jedynie właśnie to, czego się ostatnio dowiedziałam, to, że nie można jej zostawić do takiego typowego zaschnięcia. Czyli jak ja to zrobiłam, bo jeżeli macie skórę taką właśnie suchą, wrażliwą, no to może mieć taki efekt właśnie ściągnięcia, wysuszenia, no bo trzymamy ją za długo. Ale jak właśnie przytrzymamy ją maksymalnie sześć osiem minut do takiego pół jakby wyschnięcia, to wtedy jest bardzo fajny efekt. A, i jeszcze zapomniałam, tutaj mamy jeszcze wodę miętową, która właśnie ma takie fajne działanie kojące dla skóry. I ostatnim produktem pielęgnacyjnym będzie coś, co odkryłam dosyć niedawno i pokazałam właśnie na Insta, że testuję taki zestaw od doktora Jarta, ale jak na razie przetestowałam <laughs> tylko ten krem i mówię Wam o tym, dlatego że po pierwszym użyciu ja już widziałam efekt. Ja też byłam w szoku ogólnie. Ogólnie nie mam jakiejś ani wrażliwej cery, przynajmniej tak mi się wydaje, że moja cera nie jest wrażliwa, ale od pewnego czasu występują mi po prostu jakieś pękające naczynka, zaczerwienienia tutaj właśnie w obrębie nosa i tej strefy właśnie bardziej środkowej. Nie mam zielonego pojęcia, z czego to wynika. I właśnie postanowiłam sięgnąć po Cicapair. To jest krem z trawą tygrysią, ale tutaj nie mamy tego koloru. Czyli jest to krem, który fajnie nam nawilży skórę, on jest taki bardzo mocno zbity, taki niemalże tłusty, więc ja go lubię stosować właśnie na noc, żeby tą skórę jeszcze bardziej zregenerować i naprawdę rano jakby ta skóra była mega ukojona i te moje naczynka były naprawdę zmniejszone. To jak tutaj na nosie już miałam takie konkretne, <laughs> mogę powiedzieć, to zauważyłam zmniejszenie się go, więc byłam po prostu w szoku. Niebywałym szoku. Także jeżeli się jeszcze zastanawiacie, czy warto, to naprawdę warto. I macie właśnie do kupienia też miniaturki, miniaturki i jeszcze w tym jakby zestawie, oprócz tego kremu jest jeszcze ten z ceramidami, ale go jeszcze nie testowałam. Stwierdziłam, że jak skończę krem jakby na noc, to tamten będę używać na noc i dam Wam znać po prostu, jak cały zestaw się sprawdza, ale to się tak super u mnie sprawdziło, że muszę Wam powiedzieć o tym, że naprawdę warto. I szybko przechodzimy do kolorówki. Mam tutaj dwa podkłady jakby osobno, nie sprawdzają mi się tak dobrze jak w duecie. I też mam właśnie tą mieszankę teraz na twarzy. I tak, te właśnie dwa podkłady sprawdzają mi się najlepiej razem, ponieważ Double Wear jest ogólnie bardzo ciężkim, bardzo ciężkim podkładem, bo według mnie on nie jest ciężki, jakby u mnie na skórze nie wygląda on ciężko. A Fenty natomiast u mnie na twarzy, gdzie mam skórę tłustą, wygląda po prostu jak po przejściu Sahary. Więc jakby samo istnienie nie mogę go używać, bo nie wygląda na mojej skórze po prostu dobrze. A że chciałabym go używać, to właśnie wykminiłam, że to jest genialny duet, mega długotrwały, bardzo dobrze kryjący, który fajnie trzyma mat, ale ta skóra nie jest taka ani płaska, ani wysuszona. Także jeżeli macie któryś z tych podkładów, albo macie je oba i osobno jakby się Wam nie sprawdzają do końca, to polecam Wam taki właśnie duet. Jest naprawdę sztos.
Mój ulubiony. Zawsze jak wiem, że makijaż musi mi się utrzymać więcej niż dwanaście godzin, a są takie dni niestety, to wtedy właśnie wędruje to duo. Ale też wiadomo, nie używam go jakby codziennie. No po prostu nie używam go codziennie, więc nie wiem, czy to duo jest zapychające, czy nie zapychające, bo ja nie lubię używać tych samych <laughs> produktów codziennie, więc na to pytanie Wam niestety nie odpowiem, ale jeżeli będziecie wiedzieć, dajcie znać w komentarzach poniżej. Pod okolice oka przypomniałam sobie o produkcie z Becki. Jest to ten um, ala taki korektor, który ma taki lekko brzoskwiniowo-różowy kolor, który ma zatuszować właśnie cienie pod oczami bądź zasinienia. No przed właśnie nałożeniem korektora po kremie nakładam to cieniuteńką warstwą i już jest po prostu efekt zupełnie inny. I też mam to dzisiaj pod oczami, jakbyście się pytały. Także jeżeli macie właśnie takie problemy, albo chcecie mieć coś na na przykład takie przypadki, gdzie nie będziecie do końca fajnie wyglądać, a chcecie po prostu wyglądać dobrze, bo nie każdy musi wiedzieć, że miałyśmy ciężką noc poprzedniego dnia, to polecam Wam właśnie to. Tutaj już nie będę długo o tym produkcie mówić. Kredka z Sephory, nadal ją używam niezamiennie na linię właśnie wodną. Sztos, perełka moja kochana i nadal szukam jakiejś innej, ale jak na razie nic fajnego nie znalazłam. Mam jeszcze trzy produkty do makijażu brwi i mam tutaj właśnie produkt od Anastazji, jest to Dipbrow Pomade i mój odcień to jest Auburn, czyli taki bardziej wpadający w ciepłe tony, pod tonem takiej delikatnej czerwieni, rudości, ale to jakoś nie wygląda mega rudo na właśnie brwiach. Jak możecie widzieć, naprawdę dobijam do denka i muszę kupić kolejne opakowanie. A razem z nią właśnie używam Inglota Duraline, bo niestety inteligentnie, nie wiem jak to zrobiłam, ale zostawiłam pomadę otwartą i zaschła mi na kamień. Także musiałam ją czymś rozrobić, więc tutaj na powrót właśnie ratuję ją Duraline, tak samo jak wszystkie linery właśnie w słoiczkach. Jeżeli nie miałyście, to no naprawdę to ratuje produkt. A go nie niszczy, też przedłuża jakby trwałość i wszystko jest jakby spoko. Tylko musicie odpowiednie proporcje wymieszać. Ostatnią rzeczą mam tutaj Gimme Brow z Benefitu. Jest to produkt, który już jakby dobrze znam, bo już miałam właśnie go wcześniej, ale mam tutaj nowy kolor, jest to trzy i pół. Jest to kolor, który ma zdecydowanie jakby cieplejszą barwę. Jest właśnie przeznaczony do osób, które albo mają czerwony pigment we włosach, albo są bardziej rude, albo mają brąz, który opalizuje na rudo, albo mają po prostu jakieś bordowe włosy. <laughs> Ogólnie jest to właśnie ciepły, bardzo ciepły brąz, który fajnie mi właśnie pasuje do koloru włosów. I tak się prezentuje moi wszyscy ulubieńcy w tym miesiącu. Sama jestem w szoku, że jakoś mam tak mało jakby kolorówki, a głównie się właśnie skupiłam na pielęgnacji.
W jakim kierunku ja zmierzam? <laughs> Także dajcie mi znać, czy może któryś z tych produktów miałyście, lubicie go tak samo może jak ja. A jeżeli macie jakieś inne ciekawe propozycje, napiszcie mi w komentarzach poniżej, bo pewnie na coś bym się skusiła. Jeżeli macie jakiś fajny krem pod okolice oka, koniecznie dajcie mi właśnie znać poniżej, bo poszukuję. Jeżeli nic nie znajdę, to pewnie znowu kupię ten z Nacomi, chociaż korci mnie marka Alchemy, która też jest dostępna właśnie w Sephorze. I chyba też na stronie, przez stronę internetową można zamawiać. Także serdecznie Was zapraszam na mojego Instagrama, staram się być tam jak najczęściej. Nie zawsze mi to oczywiście wychodzi, bo jeszcze pracuję poza byciem tutaj, więc staram się jak mogę, a wychodzi różnie, wiadomo jak to w życiu, ale jeżeli tam wpadniecie, będzie mi bardzo miło. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście dajcie kciuka w górę, czekam na Wasze komentarze i opinie i widzimy się już niedługo w następnym filmie. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!